Dzisiaj zapraszam Was na świąteczny odcinek specjalny. Plan jest ambitny, spróbuję przejechać 150 km na Zwift w strefie drugiej, także powinno mi to zająć około 5 godzin. Przy okazji odpowiem na kilka często powtarzających się pytań z komentarzy pod moimi filmami, a pomiędzy pytaniami wstawię kilka świątecznych piosenek, tak żebyście mogli poczuć klimat tych świąt. Bardzo często pytacie mnie o Trainer Difficulty w Zwift, czyli ten suwak realizmu podjazdów. Niektórzy uważają, że jeśli ktoś ustawi go na niski procent, na przykład 20 do 30% zamiast domyślnych 50 lub najlepiej 100%, to ułatwia sobie grę albo wręcz oszukuje. Jak to właściwie jest? Już tłumaczę. Trainer Difficulty wpływa tylko na to, jak mocno odczuwasz nachylenia w trakcie jazdy. Domyślnie 50% oznacza, że 10% podjazd odczuwasz jak 5%, czyli połowę realnego nachylenia. Gdy zmniejszysz ten współczynnik, podjazdy będą odczuwalnie płytsze, czyli mniej oporu na trenażerze, a zjazdy mniej strome. Ważne jest to, że zmiana tego ustawienia nie wpływa na fizykę gry. Nie jedziesz ani szybciej, ani nie pokonujesz większego dystansu przy niższym ustawieniu. Inaczej mówiąc, wciąż musisz włożyć tyle samo watów, żeby pokonać daną górkę. Zmienia się tylko to, na jakim biegu i kadencji to zrobisz. Innymi słowy, wat to wat, Zwift i tak kalkuluje prędkość z mocy, masy i nachylenia, a nie z ustawienia realizmu. Czy zatem ustawienie 100% daje przewagę? Też nie. Ono tylko sprawi, że poczujesz pełne nachylenie, czyli będzie ciężej na podjazdach i bardzo lekko na zjazdach. To może być większe wyzwanie dla nóg i wymusza częstsze zmiany biegów. Z kolei niższe ustawienie, np. 20-30%, spłaszcza odczucia. Mniej musisz zmieniać biegi, łatwiej utrzymać równomierną kadencję. Niektórzy nawet celowo zmniejszają procent na wyścigi, żeby na zjazdach móc dalej generować opór i waty, zamiast mielić powietrze na 100%. To nie jest żadne dopingowanie się trudnością, ustaw taki procent, przy jakim dobrze ci się jedzie. Sam często zostawiam domyślnie 50%, bo lubię czuć trochę tych górek, ale jak ktoś da 20% czy 100%, to jego sprawa, na wynik w grze to bezpośrednio nie wpływa. Tak więc to nie jest oszukiwanie, po prostu personalizacja wrażeń z jazdy.
Kolejna sprawa, o którą często pytacie w komentarzach, dlaczego ja kręcę z tak wysoką kadencją. Zauważyliście pewnie, że często utrzymuję kadencję około 95 do 100 obrotów na minutę, a czasem nawet więcej. Niektórzy piszą wprost, że za szybko kręcę nogami i pytają, czy tak jest ok, czy może powinienem jeździć z niższą kadencją. Już wyjaśniam. Kadencja to indywidualna sprawa każdego kolarza. Ja z natury lubię wyższą kadencję, bo czuję się wtedy komfortowo, lżej dla mięśni, a bardziej pracuje układ krążenia. 100 RPM, czyli obrotów korby na minutę, to wcale nie jest jakiś ekstremalny wynik. Dla porównania wielu profesjonalnych kolarzy kręci właśnie w zakresie od 90 do 100 obrotów na minutę podczas jazdy, także moja kadencja mieści się w tej normie. Część osób woli niższą kadencję, na przykład 80 obrotów na minutę albo nawet 70, bo tak się przyzwyczaili lub czują, że mają większą kontrolę mocy. Jasne, to zależy od preferencji i treningu, natomiast wysoka kadencja ma sporo zalet. Mniej obciąża stawy i mięśnie, bo generujesz moc szybciej kręcąc, a nie przepychając ciężki bieg. Pozwala też efektywnie korzystać z wydolności tlenowej. W dłuższych dystansach łatwiej utrzymać zmęczenie w ryzach kręcąc szybciej na lżejszym obciążeniu niż wolniej na ciężkim. Ja przez lata jazdy wyrobiłem sobie właśnie nawyk 95 do 100 RPM i dla mnie to optymalne. Oczywiście bywają momenty, na przykład bardzo strome podjazdy, że kadencja spada, ale generalnie nie ma nic złego w kadencji rzędu 100, jeśli tobie to pasuje. Trenujcie tak, jak wam wygodnie, warto pracować zarówno nad siłą przy niższej kadencji, jak i nad płynnością przy wyższej. To pytanie pewnie wielu z Was zainteresuje. Czy da się taniej płacić za Zwifta? No bo wiadomo, abonament trochę kosztuje, oficjalnie nie ma zniżek ani kombinacji, ale użytkownicy odkryli pewien trik z walutami. Chodzi o płacenie w japońskich jenach. Zwift ma różne ceny abonamentów w zależności od regionu świata i waluty. Okazuje się, że najbardziej opłaca się płacić w jenach. Japońska cena jest po prostu niższa po przewalutowaniu. Dla przykładu w Japonii abonament kosztuje około 2400 jenów miesięcznie, co daje około 65 zł. Zdarzało się nawet poniżej 60 zł, na przykład ja w tym miesiącu płaciłem 58 zł.
W Europie to standardowo 19,99 euro miesięcznie, także różnica jest spora. W praktyce użytkownicy robią w ten sposób, że przy rejestracji lub odnawianiu subskrypcji zmieniają kraj płatności na Japonię i Zwift pokazuje cenę w jenach. Przy płaceniu kartą bank i tak to przewalutuje i abonament wychodzi nawet o 20 zł taniej. Jeśli miałbyś problem ze zmianą waluty, co teoretycznie może się zdarzyć, choć u mnie nigdy do tego nie doszło, możesz spróbować użyć VPN-a. Czy Zwift coś przeciwko temu ma? Raczej nie blokują tego, to nie jest żadne nielegalne obejście, po prostu wykorzystujemy różnice kursowe i regionalne ceny. Wiele osób tak robi, zwłaszcza po ostatnich podwyżkach. Wystarczy to zrobić raz, a później już Zwift co miesiąc pobiera opłatę w jenach. Można w ten sposób zaoszczędzić około właśnie 20 zł miesięcznie, co rocznie już daje konkretną sumę. Jeśli ktoś dużo używa Zwifta, to czemu nie skorzystać? Wiadomo, zawsze istnieje ryzyko, że kiedyś Zwift ujednolici ceny albo zablokuje te praktyki, ale na razie działa. Pamiętajcie tylko, że to nie jest oficjalna porada Zwifta, a jedynie trik społecznościowy. Pojawia się też pytanie treningowe. Jak najlepiej zmierzyć swoje FTP? FTP, czyli Functional Threshold Power, to w założeniu moc, jaką jesteś w stanie utrzymać przez około godzinę jazdy na progu. Sposobów testowania jest kilka, nagrałem nawet o tym film, także pewnie słyszeliście o 20-minutowym teście FTP, o teście rampowym i tak dalej, ale często pytacie, która metoda daje najbardziej miarodajny wynik. Ważne, żeby porównywać swoje wyniki zawsze na tym samym teście, bo wtedy są one najbardziej właśnie miarodajne. Natomiast wydaje mi się, że najbardziej rzetelny sposób to mimo wszystko klasyczny godzinny test, czyli po prostu przejechanie godziny na maksimum swoich możliwości i sprawdzenie średniej mocy. Jeśli wytrzymacie godzinę na na przykład 250 watach, to z grubsza tyle wynosi wasze FTP. Problem w tym, że mało kto ma ochotę tak się katować przez pełną godzinę, dlatego wymyślono test 20-minutowy, czyli jedziesz właśnie na maksa 20 minut, a wynikową średnią moc mnożysz przez 95%, co szacuje godzinne FTP.
To zwykle daje zbliżony rezultat, choć u niektórych osób może trochę zawyżać, bo nie każdy jest w stanie utrzymać 95% mocy z 20 minut przez całą godzinę. Osobiście uważam, że jeśli ktoś jest w stanie mentalnie i fizycznie zrobić godzinny test, to warto spróbować, zwłaszcza na Zwift można sobie to uatrakcyjnić, na przykład wybierając długą górę do podjechania. Na przykład Alpe du Zwift wielu średnio wytrenowanym kolarzom zajmuje to właśnie około 60 minut, więc idealnie nadaje się jako wyzwanie. Wybierzcie dzień, gdy czujecie się wypoczęci, włączcie fajną muzykę, wjedźcie na Alpe du Zwift na pełnym gazie i zobaczcie, jaką moc wykręcicie w godzinę. To będzie wasz realny FTP, także dla osób, które mają już jakiś większy staż treningowy, polecam tę metodę, bo dzięki niej faktycznie ustawisz najlepiej swoje FTP i będziesz miał najlepiej dopasowane treningi. Natomiast oczywiście te krótsze treningi też są ok i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić standardowy test 20-minutowy. Zwift ma nawet wbudowany workout do tego. Jest też ramp test, który trwa jeszcze mniej, stopniowo rośnie opór aż do odmowy i na tej podstawie oszacuje FTP. Te testy są wygodniejsze, bo są krótsze, ale mają pewien margines błędu. Mam wrażenie, że właśnie te testy trochę zawyżają moje faktyczne FTP, ale te krótsze testy jak najbardziej również polecam, szczególnie początkującym, którzy nie chcą męczyć się aż przez godzinę i jechać na maksa. No i nie róbcie tych testów za często, wystarczy co kilka tygodni lub po zakończeniu planu treningowego. Wielu z Was pisze, że nudzi Was jazda w tak zwanej strefie drugiej na trenażerze, czyli spokojne kręcenie z niską intensywnością. Pytacie, jak to robię, że wytrzymuję tyle jazdy w Z2? Wiem, że treningi tlenowe potrafią wydawać się monotonne, sam kiedyś też miałem z tym problem, ale znalazłem parę sposobów. Po pierwsze, świadomość, po co to robimy. Jazda w Z2 może wydawać się wolna i nudna, ale to właśnie w tej strefie budujemy bazę wytrzymałości. Organizm uczy się efektywniej korzystać z tlenu, zwiększa się gęstość mitochondriów, spalana jest tkanka tłuszczowa, jednym słowem dzieje się treningowa magia, która potem procentuje lepszą formą. Ja sobie zawsze powtarzam, że Z2 to fundament, trzeba go zbudować, żeby wysoko zajść. Sama ta myśl pomaga mi usiedzieć na trenażerze te 2-3 godziny spokojnej jazdy.
Po drugie, umilam sobie ten czas, przy wyższych intensywnościach ciężko oglądać film czy czytać, ale w Z2 spokojnie można. Często odpalam sobie jakiś filmik na YouTube i oglądam go na telefonie, słucham jakiegoś podcastu albo ulubionej muzyki. Jest to ogólnie taki czas dla mnie, gdzie też przy okazji mam czas pomyśleć o różnych swoich sprawach, takich jak na przykład pomysł na kolejny odcinek, czy jakieś inne sprawy zawodowe. Zwift oczywiście też pomaga, czasem włączam robopartnera jadącego w podobnym zakresie watów na kilogram, trzymam koło i jadę w grupie. Można też wybrać ciekawą trasę w Zwift, pozwiedzać wirtualne światy, powbijać odznaki za przejechane trasy. To daje małe cele w trakcie jazdy i frajdę z odkrywania nowych dróg. Fajnym pomysłem jest również umówić się z kimś na wspólną jazdę Z2 albo dołączyć do zorganizowanego grupowego treningu tlenowego. Podsumowując, polubić Z2 pomaga zrozumienie, że to potrzebne, łatwiej wtedy zaakceptować mniejszą prędkość i brak fajerwerków oraz zajęcie czymś głowy. Film, muzyka, zwiftowe atrakcje, grupa znajomych. A jeśli naprawdę bardzo Was to nudzi, to spróbujcie podzielić sobie ten trening na takie bloki, na przykład 4 razy 15 minut Z2 z minutą przerwy na rozciąganie się czy łyk izotonika. Czasem jakieś drobne urozmaicenia czynią cuda. Najważniejsze jednak, róbcie bazę, bo ona później czyni Was szybszymi. Jeszcze później, jak będziesz robił mocne treningi interwałowe, to przypomnisz sobie i docenisz, jak przyjemna była jazda w Z2. Pytacie też, czemu Zwift? Przecież są inne platformy, MyWash jest darmowy, a Rouvy z realnymi trasami. To bardzo dobre pytanie, zwłaszcza że na kanale czasem porównuję różne aplikacje. Rzeczywiście konkurentów Zwift ma kilku. MyWash kusi tym, że jest całkowicie za darmo i faktycznie jest fajny, chociaż ma jeszcze jakieś drobne niedoskonałości. Testowałem go zresztą, mam nawet na kanale film o pierwszych krokach w MyWash. Rouvy z kolei oferuje realistyczne trasy w oparciu o filmy z realnych dróg i cenowo wychodzi podobnie do Zwifta. Mimo to wciąż jeżdżę głównie na Zwift. Dlaczego? Przede wszystkim społeczność i frajda. Zwift ma obecnie największą społeczność kolarzy jeżdżących na trenażerach. O każdej porze dnia znajdę tam kogoś na trasie, jest mnóstwo eventów, wyścigów, grupowych ustawianych jazd. Lubię ten element i to, że zawsze jest z kim pojechać.
MyWhoosh ciągle się rozwija, ale użytkowników ma mniej. Kilka razy, gdy tam zaglądałem, świeciło pustkami, przez co brakowało mi tej społeczności. Rouvy z kolei fajnie pokazuje prawdziwe trasy, ale szczerze jakoś nie czuję klimatu tej gry. Pewnie potestuję Rouvy wkrótce trochę więcej, ale raczej nie zostanę tam na stałe. Poza tym mój sprzęt i setup są pod Zwifta dopracowane, wszystko mi stabilnie działa, nie ma tutaj żadnych błędów, wszystko jest dopracowane niemal w 100%, znam tę platformę na wylot, przyzwyczaiłem się do niej i mam też swoje ulubione trasy. Poznałem też na Zwift wielu świetnych ludzi, także z Polski. Mamy tutaj różne grupy, ligi, ciężko tak po prostu przenieść się na inną aplikację i to porzucić. Zdecydowanie MyWhoosh czy Rouvy mogą być super dla kogoś innego. Ja jeszcze zostaję na Zwift, bo spełnia moje potrzeby w 100%, a jeżdżę na trenażerze bardzo dużo i chcę, żeby w aplikacji, którą będę używał, wszystko było dopracowane. Natomiast nie przekreślam innych platform i na pewno zobaczycie jeszcze dużo filmów z MyWhoosh czy Rouvy. Miałem też pytania o mój setup, z jakiego trenażera korzystam, jaki mam sprzęt, jak to wszystko mam ustawione. W skrócie opowiem o moim małym kąciku treningowym. Moim podstawowym narzędziem jest trenażer Wahoo Kickr Core. To trenażer, do którego wpina się rower prosto w kasetę. Dzięki temu pomiar mocy jest dokładny, a opór automatycznie dostosowuje się do nachyleń w Zwift. Taki trenażer jest też całkiem cichy, także dla mnie na teraz idealny. Mój rower na trenażerze to jedna z tańszych szos, czyli dokładnie Trek Domane AL2. Do treningów w domu na trenażerze sprawdza się idealnie. Co ważne, rower jest już ustawiony na stałe do trenażera, co oszczędza mi sporo czasu. Jakoś nie chciałoby mi się go za każdym razem wnosić do pokoju i wpinać w trenażer. Przed sobą mam monitor podłączony do komputera, na którym odpalam Zwifta. Ponadto mam przed rowerem mocny wentylator, matę pod rowerem i obok biurko na jakieś dodatkowe rzeczy, czy wodę, jedzenie i tym podobne. Do tego standardowo na każdy trening minimum jeden ręcznik, mam też telefon i słuchawki. Taki zestaw pozwala mi komfortowo trenować. Nie jest to może super wyszukany pokój treningowy jak u zawodowców, ale spełnia swoją rolę. Myślę, że ważne jest, by mieć wszystko pod ręką i dostosować stanowisko tak, aby jazda była możliwie wygodna i angażująca.
U mnie to działa, a jeśli planujecie budowę własnego takiego kącika, to polecam przede wszystkim zadbać o wentylację, wygodę i łatwy dostęp do elektroniki, żeby w trakcie jazdy móc coś sobie włączyć, zmienić bez schodzenia z roweru. No właśnie, dziś robię nawet 150 km pod dachem, więc idealne pytanie, jak nie zwariować przy tak długiej jeździe na trenażerze? Wielu z Was pyta, czy 100 km na Zwift nie jest cięższe od 100 km na szosie. Rzeczywiście, długi dystans w czterech ścianach to spore wyzwanie mentalne, ale da się, ale chyba trzeba to po prostu lubić. Po pierwsze, 100 km na Zwift to naprawdę 100 km. Dystans się zgadza, czasem nawet wysiłek bywa większy, bo w domu nie masz zjazdów, na których całkiem odpuścisz. Największa różnica to brak zmieniającego się otoczenia i świeżego powietrza. Na dworze krajobraz się zmienia, wiatr chłodzi, zawsze gdzieś tam głowa się czymś zajmie. Na trenażerze musisz bardziej zorganizować sobie bodźce, żeby umysł nie zbuntował się z nudów. Przygotowanie fizyczne i logistyczne jest kluczowe. Zanim zacząłem dzisiejsze 150 km, upewniłem się, że mam wszystko pod ręką, czyli picie, dużo wody, izotonik, jakieś przekąski, no akurat dzisiaj to głównie żelki i wafle ryżowe, ręczniki, wentylator na pełnej mocy, dobrze wyregulowany trenażer i wygodny strój. To podstawa, bo na trenażerze nie ma przystanku w sklepie czy fontanny, wszystko muszę mieć obok siebie. Staram się też często zmieniać pozycję, czyli co jakiś czas pojechać chwilę na stojąco, to bardzo dużo daje i przez to tak bardzo tyłek nie boli. Przy jeździe w domu też fajne jest to, że jeżeli potrzebujesz na chwilę zejść z roweru, nie wiem, na przykład do toalety czy do dziecka, to możesz sobie na to bez problemu pozwolić. Mentalnie, jak wcześniej wspomniałem przy temacie Z2, pomaga rozpraszanie uwagi. Gdybym miał patrzeć się tylko w rosnące kilometry, to po 50 kilometrach pewnie byłoby już nudno. Dlatego na przykład dziś nagrywam dla Was ten odcinek, w tle słucham jakiś podcast na YouTube, czasem przełączam na muzykę albo oglądam jakieś inne kanały na YouTube, a kilometry lecą w tle. To świetny sposób, fajnie też ustawić sobie cel lub wydarzenie, na przykład przejechanie nowej trasy, czy właśnie pokonanie 150 km tak jak dziś. Można też wkręcić się w jakiś event grupowy, jedziesz wtedy sobie z grupą ludzi, każdy sobie pomaga, motywuje, możecie też pisać na czacie z innymi osobami z tej grupy.
Porównanie do jazdy na zewnątrz, co jest trudniejsze? Fizycznie myślę, że porównywalnie, choć inaczej rozłożone. Na zewnątrz masz podjazdy i zjazdy, czasem staniesz na światłach, zjedziesz z górki bez kręcenia, są takie mikroodpoczynki. Na trenażerze jedziesz praktycznie non-stop, ale z drugiej strony odpada czynnik np. zimna, wiatru, kiepskiej nawierzchni czy ruchu drogowego. Mentalnie trenażer jest trudniejszy, bo monotonia, ale za to jesteś u siebie. Bezpiecznie, możesz w każdej chwili przerwać bez martwienia się, jak wrócić do domu. Ja traktuję dłuższe przejażdżki Zwift jako bardziej wyzwanie dla głowy niż dla nóg. Jeżeli to jazda w Z2, to nogi trenowane wytrzymają, głowa może platać figle, dlatego trzeba ją oszukać. Podsumowując, da się wytrzymać 100 km i więcej na trenażerze, trzeba tylko dobrze się przygotować fizycznie i mentalnie i umiejętnie zająć głowę oraz zadbać o komfort. W moim odczuciu to porównywalny wysiłek do 100 km na zewnątrz, tylko inaczej odczuwany. Jeśli nigdy nie próbowaliście, polecam spróbować kiedyś setkę na Zwifcie, chociaż raz, satysfakcja na końcu gwarantowana. Pytacie też o różne wyzwania, na przykład Rapha 500. To pytanie na czasie, czy zamierzam podjąć Rapha 500 w tym roku? Odpowiedź brzmi tak, planuję. Dla niewtajemniczonych krótko wyjaśnię, co to jest. Rapha 500 to coroczne kolarskie wyzwanie polegające na przejechaniu 500 km między Wigilią a Sylwestrem, czyli od 24 do 31 grudnia. Wymyślono je ponad 10 lat temu. Idea była taka, by w przerwie świątecznej zmotywować ludzi do kręcenia mimo zimy. Początkowo oczywiście chodziło o jazdę na dworze, co w naszym klimacie bywa hardcorem, ale od czasów pandemii akceptowane są też kilometry kręcone wirtualnie. Można rejestrować wszystko na Stravie i po zrobieniu 500 km zdobywa się odznakę, a czasem jakieś nagrody od Rapha, choć głównie to zabawa dla satysfakcji. Ja w zeszłym roku nie robiłem tego wyzwania, ale w tym roku chcę spróbować. 500 km w 8 dni, niby średnio wychodzi 62,5 km dziennie, ale wiadomo, życie rodzinne, świąteczne może trochę pokrzyżować plany, więc trzeba kombinować. Na pewno jest większa motywacja, bo przez święta będzie dużo pokus do zjedzenia większej ilości kalorii, więc warto byłoby to trochę przepalić na rowerze. Oczywiście całość będę robił na trenażerze, prawdopodobnie w aplikacji Zwift. Możliwe, że na przykład w jeden dzień zrobię dłuższy dystans. Warto byłoby zrobić kolejne wyzwanie i pokonać w końcu 200 km i chyba to będzie najlepszy na to czas.
No właśnie, ktoś z Was słusznie zauważył, że wspominałem o 200 km na Zwift. To prawda, chodzi mi po głowie wyzwanie 200 km w jednej sesji. Czy to szalony pomysł? Być może, ale po zrobieniu setki człowiek zaczyna się zastanawiać, a może by tak pójść dalej. Planuję podejść do 200 km na trenażerze prawdopodobnie niedługo, możliwe, że jeszcze teraz w okresie świąteczno-noworocznym. Byłby to oczywiście odcinek specjalny na kanał i podzieliłbym się wtedy z Wami wrażeniami z takiej dłuższej jazdy. Taka jazda to już poważna wyprawa, myślę, że zajmie mi to gdzieś około od 6 do 7 godzin kręcenia non-stop, może dłużej w zależności od tempa. Trzeba będzie zaplanować wszystko podwójnie dokładnie niż przy 100 km, czyli zapasy jedzenia, więcej bidonów z piciem, może jakieś zmiany koszulki w trakcie, bo 7 godzin w mokrej to średni pomysł, może nawet przerwa na krótki posiłek w połowie. Technicznie Zwift pozwala, nic nie stoi na przeszkodzie, by kręcić choćby cały dzień, tu raczej organizm i umysł są ograniczeniem. Dla mnie to część zabawy, lubię testować granice wytrzymałości. 200 km na rowerze jeszcze nigdy nie zrobiłem, więc sam nie wiem, czy dam radę. Natomiast jestem teraz w najlepszej formie, więc powinno się udać. Poza tym taki maraton pomoże mi też nabić kilometry do Rapha 500. Także jeżeli zdrowie dopisze, to wkrótce zabieram się za zrealizowanie tego wyzwania. No i mamy to, 150 km stuknęło, nawet nie wiem, kiedy to zleciało, całość zajęła niecałe 5 godzin i udało się spalić prawie 2000 kalorii. Teraz czas na regenerację. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki nietypowy odcinek Q&A na trenażerze. Starałem się odpowiedzieć na wiele Waszych pytań, od technicznych po luźniejsze. Jeśli macie jeszcze jakieś kolejne pytania, których tutaj nie poruszyłem, piszcie śmiało w komentarzach, zbiorę je później do kolejnego takiego odcinka Q&A. Dzięki wielkie za to, że byliście ze mną podczas tego świątecznego treningu. Dla mnie to była świetna motywacja. Na koniec chciałem Wam życzyć wesołych świąt, spokojnego czasu z rodziną, a jak znajdziecie chwilę, to oczywiście udanych jazd. Czy to na dworze, ale myślę, że raczej na Zwift lub na Majłuszu. Trzymajcie formę i nie dajcie się przejeść makowcom. Szczęśliwego nowego roku również, bo pewnie do zobaczenia już w nowym roku.